Cześć, witam wszystkich po długiej przerwie. Chciałem dzisiaj nagrać filmik. Będę testował nową maszynkę. Maszynka z firmy Phoenix Alpha Ecliptic Slant, wykonana z bakelitu. No dla mnie to jest po prostu takie tworzywo sztuczne, przypominające plastik. Nie wiem dokładnie, czym to się różni od typowego plastiku. Można sobie to gdzieś tam poczytać na Wikipedii. Wiem, że tam opis tego materiału, tego tworzywa jest. No i cóż, no nie dość, że jest to slant, to jeszcze w dodatku ma taką specyficzną czapkę, z jednej strony normalnie okrągłą, z drugiej strony trójkątną. Osoba, od której kupowałem tą maszynkę, doradziła mi tylko, aby cały czas ten trójkąt starać się, aby ten trójkąt dolegał do twarzy, bo w innym wypadku twarz będzie cała podrażniona i będzie problem. Więc zobaczymy. Nie goliłem się jeszcze tym sprzętem, gdzieś wrzuciłem go tam na dno szafki, odkopałem. No i mówię, dobra, przyszedł czas, żeby taki sprzęcior dzisiaj przetestować. Żyletka, jaką wykorzystam do tego sprzętu, to Personna Platinum. Mydło, krem, którego będę dzisiaj używał, to jest Liderek. Już tą zieloną maść do takiej zielonkawej miseczki od Paweł PKSA przełożyłem. Będę wyrabiał ją pędzelkiem Simpsonem Trafalgar T2. Jest i on. No, także afterek, aftershave, woda po goleniu, Retro Style Bond i balsam hydrokrem po goleniu z tej samej serii Bond. Zobaczymy. Wiem też, że wyszła nowa seria Bonda, coś z whisky. Jeszcze u mnie w lokalnych sklepach nie ma. Jak się pojawi, to też tam pewnie, z tego co wiem, w Rossmannach się pojawia. Może niebawem u mnie będzie, to też z ciekawości kupię, sprawdzę. No i cóż, no tyle. Zwilżam twarz ciepłą wodą, wyrabiam. Albo dobra, zacznijmy od wyrobienia tego kremiku. Zwilżam pędzel.
Nagrywa się, nagrywa, sprawdzam. Widzę tutaj też zmiana taka, nagrywam już z głównej kamery, zobaczymy, jak będzie z ostrością, z oświetleniem. Pamiętam na moim ostatnim, o, nie wiem, czy to będzie coś widać, na moim ostatnim filmie były problemy z oświetleniem, szczególnie jak tam wycierałem twarz w ręcznik, były jakieś migotania, tego typu rzeczy, więc postanowiłem wykorzystać główną kamerę telefonu. Jest zapach liderka specyficzny. Jeszcze trzeba trochę pomieszać, pokręcić. Powoli już się wyrabia piana zielona. <laughs> Nie wiem, będziecie widzieć. Nie wiem, jak to z tą ostrością jest. Nie widzę dokładnie podglądu. Dobra, słuchajcie. Zielona maź wyrobiona. Nie wiem, zobaczymy, czy to w ogóle ostrzy, nie ostrzy, nie wiem. Kurczę, jeszcze nie nagrywałem nic tą kamerą. Dobra. Zwilżam twarz ciepłą wodą. Dobra, okej. No dobra, to co? Nakładam krem. Zaraz dłuższy, tak chyba 4-5 dni, z tego co kojarzę. Dobra. Potrzebna odrobina wody. I zobaczymy.
Już montuję żyletkę. Personna Platinum. No, zobaczymy, co to będzie. Tutaj nie da się zamontować źle, spasować podstawę z czapką, także na pewno skręcę to dobrze. Już co widzę na pierwszy rzut oka, to żyletka wystaje tutaj po bokach. Trzeba uważać, żeby się gdzieś tam nie dziabnąć. No, ja tą maszynkę traktuję jako gadżet. Zobaczymy, czy takim gadżetem. To jest leciutkie, waży, nie wiem, jakieś może 15 gramów. Nie ważyłem przed goleniem, sprawdzę na wadze. No i zobaczymy, co z tego będzie. Czy będzie twarz czerwona jak pawian? Albo jak dupa pawiana. <laughs> Bo pawian nie jest czerwony. Zobaczymy, momencik. Tak, z wypłukiwaniem nie ma problemu. Staram się trzymać ten kąt tak, aby faktycznie ta piramidka leżała na twarzy. No i póki co idzie to w miarę. Tylko tak, ta waga, no dla mnie to jest coś nowego, bo ja, jak wiecie, lubię maszynki cięższe, tak w okolicach 100, może nawet ponad 100 gramów. Też staram się jej nie dociskać do twarzy, aby nie zrobić sobie krzywdy. Dziwnie mi się goli przez tą piramidkę właśnie.
Tutaj jeszcze mam ranę. Ostatnio goliłem się tym ikonem i testowałem w nim żyletkę Federa żółtego. I po jednym goleniu musiałem ją wyrzucić do śmietnika. Jeszcze czegoś takiego nie miałem. Nie wiem, czy jakaś tępa sztuka się trafiła. Ale całe golenie było mega nieprzyjemne. Zarost był szarpany. I gdzieś tutaj, kurczę, tak mi szarpnęło, że maszynka mi podskoczyła i ciachnąłem się tutaj. W tą tu nad brodą. Dobra, po pierwszym przejściu wiem, że też ta maszynka jest chyba, akurat ta z tego bakelitu jest już niedostępna u producenta, natomiast jest chyba w dalszej sprzedaży wersja aluminiowa. Tak, zwilżam twarz. Dobra. Liderek. Jeżeli ktoś jeszcze z Was nie testował lidera Warsa, to <laughs> polecam. Te kremy trzeba znać. Też ostatnio czytałem na forum, że niektórzy ludzie mają problem z liderem, że lider ma tendencję do wysychania. No gdzieś tam chyba z tubkę czy dwie zużyłem tego kremu w mojej karierze goleniowej, ale nie kojarzę, żebym miał takie problemy. Pełne skupienie.
No, zauważyłem, że kilka razy zgubiłem ten kąt. Maszynka wtedy przestaje ścinać zarost. Kurczę, no powiem szczerze, w lekkim szoku jestem po dwóch przejściach. Twarz na razie ma się dobrze. Nawet idealnie bym powiedział, ani jednego miejsca krwawego. Żadnych podrażnień póki co. Nie jest tak źle. Myślałem, że będzie źle, że będzie gorzej, że będzie krwawo. Dobra, ostatnie przejście pod włos, jeszcze wszystko przede mną. Dobiorę troszkę kremu. Jeżeli chodzi o chwyt, no to tutaj rączka niby jest taka profilowana, ale jakoś nie czuję tej maszynki pewnie w dłoni, ale też podczas golenia nie mam z nią problemu, że ona mi się wyślizguje. Powiem szczerze, dopiero teraz w ogóle zwróciłem uwagę na tą rączkę i na sam chwyt tej maszynki. No, No nie wiem, ciężko powiedzieć. Niby nie leży pewnie w dłoni, ale jakoś podczas golenia nie czuję, żeby się wyślizgiwała. Także no nie jest najgorzej, jak na takie tworzywo sztuczne. Na pewno golenie maszynkami stalowymi, no więcej frajdy mi sprawia. Raz, że ta waga, taka, którą lubię. A dwa, samo uczucie. Samo uczucie trzymania maszynki, no trzymając maszynkę ze stali nierdzewnej, czuję się tą jakość tak jakby w dłoni, no że to jest coś, porządny sprzęt, że tak powiem. No tutaj no jest to leciutkie. Taka zabawka, no jak zabawka. Ale skuteczna zabawka. Na pewno tą zabawką da się ogolić. Dobra, teraz pod włos na twarzy. Kurczę, no idzie. Śmiesznie gra. Niewygodnie pod nosem.
Dobra, nałożę odrobinę kremu. Posprawdzam, czy są jakieś potrzebne poprawki. Tutaj na żuchwie. Dobra, żuchwa tu. I troszkę tu szyja. Już przy tych poprawkach takich, tak jak teraz robię, to już zaczynam czuć tą żyletkę na twarzy i to tak dosyć agresywnie, nieprzyjemnie. Ale dogoliła mnie. Zobaczę, jak będzie po zimnej wodzie. Widzę jakieś tam drobne mikrozacięcia gdzieś po tym przejściu pod włos wychodzą. Dobra, dobra. Płuczę twarz zimną wodą. Tak. Kontrola jakości musi być. No kurczę. Jest bardzo dobrze. Wydaje mi się, że jest ciutkę lepiej od Rockwella 6C6S na płytce numer 4. Te policzki są troszkę bardziej dokładnie dogolone. Gdzieś tam jeszcze jak mocno docisnę tą twarz, resztka zarostu jest wyczuwalna, ale to jest naprawdę już takie czepialstwo się, że to nie ma sensu. Jestem w szoku. Jestem w szoku.
Bo to główienko dało radę. Jeszcze kwestia tylko przyzwyczajenia się do kształtu tej czapki. Osad zostaje po kremie. I całkiem, całkiem w porządku maszynka, można się golić. Dobra. Aftershave. Bond Hydro. Bond Retro Style, przepraszam. O. Tak. Dobra. Woda się wchłonie. Za momencik wchodzi teraz hydrokrem po goleniu Bond. O, widzę, kurczę, tu takie drobne mikro, mikro powychodziły. Widzicie, i to przy przejściu pod włos. Także tutaj przy tym ostatnim przejściu miałem problem z utrzymaniem odpowiedniego kąta w tej maszynce, więc no tu na pewno będzie potrzebne trochę wprawy, żeby się do tej maszynki przyzwyczaić. Jeszcze muszę, kurczę, tutaj poprawić pod nosem, ale to za momencik sobie tu... O, teraz jest ok. Teraz jest ok. Gęba ogolona, zabalsamowana. Elegancja Francja. Dobra, panowie i panie, to by było na tyle. Dziękuję, że jesteście, że oglądacie. Zapraszam na kolejne materiały. Jak widzicie, trochę zmieniła się fryzura. Ciepło się zrobiło. Mówię, dobra, kiedyś nosiłem krótkie włosy. Goliłem się na zero, goliłem się też normalnie taką maszynką jednorazówką na łyso całkiem. Zrobiło się ciepło, mówię, dobra, ścinam włosy, bo gorąco. Ściąłem włosy i 2 tygodnie czy półtora tygodnia pada codziennie u mnie deszcz, także <laughs> nici z tej mojej metamorfozy. Czekam na cieplejsze dni, żeby się ta głowa trochę opaliła. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, hej.